Dziś dwa słowa o rutynie poranka w nerwicy. To bardzo istotne, żeby w tym momencie takim strategicznym dla początku dnia nie dać się wkręcić w spiralę lęku i w spiralę e, natrętnych myśli. E, I otóż tak, jeżeli może jesteś w nerwicy, to bardzo prawdopodobne, że Twój poranek wygląda w ten sposób, że jak tylko otwierasz oczy, e, to samoistnie jest coś takiego, że jakbyś od razu e, sprawdzał, bo tak jest w nerwicy, taki mamy automatyczną kontrolę, jak się dziś czuję. Czy mam lęk, czy mam somaty, a jeszcze później po prostu jak dłużej pozostajesz w łóżku, to do jeszcze dochodzą myśli tego, jak ja sobie dzisiaj dam rady, jak będzie wyglądał mój dzień, przecież mam tyle do zrobienia, a wciąż czuję te rzeczy. I otóż, co my robimy w ten sposób, jak się czujesz? Od razu w jakiś sposób ukierunkowujesz się i dajesz się w tym momencie, będąc w łóżku, wkręcić w spiralę natrętnych myśli i lęku. Bo jak leżysz i zaraz po przebudzeniu, no mamy podwyższony kortyzol. To jest jakby uwarunkowane biologicznie, każdy tak ma do tego, żeby się pobudzić i jak najszybciej ruszyć do pracy, do codziennych obowiązków. Natomiast no, w nerwicy my i tak mamy podwyższony ten kortyzol, a tutaj jakby no, dodatkowo e, wkręcamy się jeszcze tym swoim porankiem. Więc jeżeli wiemy, że tak to działa i że nie powinniśmy, powiedzmy, dawać tak naprawdę i być taką otwartą księgą i dawać się jak na tacy lękowi rano, to co powinniśmy zrobić? Powinniśmy zaraz po otwarciu oczu po prostu wstać i zacząć coś, czymś się zajmować. Oczywiście może przyjść lęk, możemy go poczuć, możemy przyjść jakieś natrętne myśli, ale nie będziemy się tym nakręcać. Czyli warto sobie stworzyć taką swoją rutynę poranka. Czyli punkt pierwszy, otwieram oczy, nie siedzę i nie rozmyślam, nie kminię, tylko po prostu wstaję i zajmuję się czymś. Warto sobie zapisać, co to ma być konkretnie. Nie wiem, wstaję, robię herbatę, albo wstaję i idę od razu z psem na spacer. Nie wchodzę w, w rozmyślania, nie daję pola myślom. To powinno być taką Twoją nową rutyną poranną, dzięki której no, w jakiś sposób będzie Ci łatwiej wystartować ten dzień i z obniżonym w jakiś sposób lękiem. Zobacz, najzwyczajniej w świecie, kiedy byłaś, byłeś przed nerwicą, to czy wstając rano, otwierając oczy, rozmyślałeś, jak będziesz się czuł? No nie. Dzisiaj w jakiś sposób no, robi to za ciebie nerwica. Ja wiem, że to są myśli, automaty, automatyczne samopoczucie, ale po co w nim tkwić? Lepiej po prostu się czymś zająć, gdzie ta nerwica będzie po prostu akceptowana, ale na drugim planie. A to jest takie podstawowe kryterium do tego, żeby skutecznie z niej wychodzić. Więc nawet spisz sobie konkretnie, jak ma wyglądać Twoja poranna rutyna. I wprowadź ją. Jutro jest poniedziałek, więc może to będzie dobry dzień do tego, żeby ją zacząć. Trzymam za Ciebie kciuki.